Cześć, w tym odcinku podpowiem Ci, jak rozróżniać języki azjatyckie, nawet jeśli nigdy żadnego z nich się nie uczyłeś. Taka umiejętność może Ci się kiedyś przydać, kiedy trafisz gdzieś na jakiś tekst napisany w jednym z tych języków. Warto, żebyś przynajmniej wiedział, z jakim językiem masz do czynienia. Najpierw pokażę Ci, jak wyglądają najważniejsze języki azjatyckie, opowiem o ich cechach charakterystycznych, a potem zrobimy krótki test i będziesz mógł sprawdzić, czy rzeczywiście umiesz rozróżniać te języki. Na początek język chiński. Tak wygląda przykładowy tekst w języku chińskim. Jak widzisz, nie ma tutaj zaokrąglonych elementów w tych znakach. Są to proste linie, które krzyżują się albo pod kątem prostym, albo ukośnie i są bardzo złożone, bardzo skomplikowane w porównaniu do innych języków azjatyckich. Zazwyczaj bardzo dużo różnych linii składa się na jeden znak. Dalej mamy język japoński i tutaj jest to trochę bardziej skomplikowane, bo w języku japońskim są trzy systemy zapisu. O tym mówiłem w innym filmie, który nagrałem jakiś czas temu na temat języka japońskiego. Jeżeli Cię to interesuje, to zachęcam do obejrzenia. Ale tak jak wspomniałem, mamy tutaj trzy systemy zapisu. Jest hiragana i katakana, które razem są określane jako kana i to jest pismo japońskie. Jest to pismo sylabiczne, gdzie jeden znak oznacza jedną sylabę. I oprócz tych dwóch systemów mamy jeszcze kanji pochodzenia chińskiego. I tutaj to już nie są sylaby, tylko tak jak w języku chińskim logogramy, czyli jeden znak to jest no, tak jakby jedno słowo, jedno pojęcie. I w języku japońskim te systemy zapisu się mieszają, dlatego tutaj może być to troszeczkę trudniejsze. Natomiast kana, czyli ten japoński system zapisu, jest na pewno dużo prostszy od znaków chińskich. Jest tutaj dużo mniej kresek i pojawia się więcej zaokrąglonych elementów. Dalej mamy język koreański, który myślę, że powinien być dość prosty do rozpoznania, jeśli wiesz, na co zwrócić uwagę. Tutaj podobnie jak w języku japońskim te znaki wydają się dużo prostsze niż w języku chińskim. I tym, na co warto zwrócić uwagę, jest to, że często tutaj pojawiają się różne okręgi czy owale. I to jest właśnie to, co wyróżnia pismo koreańskie. I jeśli spojrzymy na taki tekst w języku koreańskim, to on też wydaje się troszeczkę bardziej uporządkowany niż japoński. Trzy najważniejsze języki azjatyckie mamy już za sobą. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, teraz jest odpowiedni moment, żeby to zrobić. Jeżeli uczysz się jakiegokolwiek języka obcego, będzie to na pewno dobra decyzja, bo regularnie publikuję tutaj wartościowe treści związane z nauką języków obcych.
Teraz przejdźmy do kolejnych języków, trochę mniej znanych. Zajmiemy się teraz językiem tajskim i laotańskim. I specjalnie omawiam te dwa języki razem, bo one mają jedną wspólną cechę, która pomoże Ci je rozróżnić. Są to takie charakterystyczne pętelki obecne w wielu literach. Możesz teraz zobaczyć przykładowe pary słów w tych językach, które oznaczają to samo. Różnica między tymi dwoma językami polega na tym, że tajskie litery z reguły mają więcej ostrych krawędzi, natomiast w języku laotańskim litery są dużo bardziej zaokrąglone i wiją się trochę jak węże. Kolejny język to birmański. Jest on na pewno bardzo charakterystyczny i tutaj bardzo wiele liter wygląda jak litera O, która w jakiś sposób została przerobiona. Jest to takie O albo niedomknięte z którejś strony, albo z jakąś dodatkową kreską. Więc potem można poznać język birmański. Język wietnamski, co ciekawe, jest zapisywany alfabetem łacińskim. Myślę, że pewnie niektóre osoby o tym nie wiedzą. Kiedyś było to pismo chińskie, natomiast od jakiegoś czasu język wietnamski zapisuje się alfabetem łacińskim z dodatkowymi znakami oznaczającymi tony. I na koniec mamy jeszcze dwa języki, język hindi i bengalski. Są to dwa najważniejsze języki w Indiach i w Bangladeszu. I podobnie jak w przypadku tajskiego i laotańskiego, omawiam je razem, bo one też mają wspólną cechę. Jest to taka pozioma linia, która biegnie przez całe słowo albo przez część słowa i właśnie potem można rozpoznać tekst napisany w jednym z tych dwóch języków. W Azji są też języki zapisywane alfabetem łacińskim. Jednym z nich jest wietnamski, o którym już wspomniałem. Innym przykładem jest język filipiński, jest to też język indonezyjski i malajski, które można w zasadzie uznać za dwie odmiany tego samego języka. Oczywiście jest też wiele innych języków, ale myślę, że te, które omówiłem w tym nagraniu, w zupełności Ci wystarczą. I na koniec, tak jak obiecałem, mam dla Ciebie krótki quiz. Możesz sprawdzić, jak dobry jesteś w odróżnianiu języków azjatyckich. Zobaczysz teraz 5 fragmentów tekstu w 5 różnych językach. Każdy z nich będzie wyświetlany przez 10 sekund, a po każdym z nich zobaczysz nazwę tego języka. I na koniec wpisz w komentarzu pod tym filmem, ile udało Ci się odgadnąć. Wpisz na przykład 3 na 5 albo 5 na 5. Mam nadzieję, że będzie to 5 na 5. Zaczynamy.